Siemanko, to ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. A to jest taki szybki unboxing <laughs> jednego pakietu, a w sumie jednego bohatera. A wykonałem, czy w sumie udało mi się odblokować, czy ukończyć w sumie e, achievement pod tytułem, e, jak on się nazywa? Do piekła i z powrotem. E, chodzi w nim o to, aby poświęcić tysiąc kart w piekielnej otchłani, a nagrodą jest alternatywny egzemplarz Garanta poszukiwacza. Poszukiwacza czego? Niezgody właśnie, już miałem na końcu języka. A Garant poszukiwacz niezgody, proszę bardzo, alternatywna karciocha. Yeah, trzeba będzie jakiś kurna deck zmontować w takim razie na Garanta, na Garancie i się pochwalić po prostu tą niesamowitą kartą. Ale czy to jest premium, czy to nie jest premium? Z nagrody? Nie, to nie jest nagroda. O, ja myślałem, że to będzie w formie nagrody i będzie ten ładnie kolorkami z premium się świeciło i tak dalej. Hmm, hmm. Yeah, jest garant. W sumie trzech garantów, proszę bardzo. Jaki wypas? Tu jest premium, tu jest nagroda, a tu jest zwykły. Ten, którego dostałem, to jest mój pierwszy bohater, bo w sumie talią Inferno rozpoczynałem zabawę w Might and Magic Duel of Champions. Chlip, chlip, po prostu, aż się łezka w, oczu, w oku kręci. <laughs> Dobra, trzeba będzie zagrać w takim razie talią Garanta i zmontować jakiś fajny deck i przy okazji jeszcze wrzucić tego nowego poszukiwacza niezgody. W ogóle jaki wypas, Jezus Maria. Ale podobny jest do siebie samego. Tutaj ma jakieś rogi na głowie, tutaj też ma rogi na głowie. Tutaj nie widać tego jego kuca, na którym on tutaj siedzi. Ma jakiś kurna tutaj ten, jakiś sztylet na, na, na nosie zamontowany. A tutaj nie widać. Nie widać. Nie. No dobra. <laughs> To był taki szybki unboxing Garanta poszukiwacza niezgody z alternatywnym artem, czy też alternatywną kartą, jak kto woli. Ogólnie alternatywny egzemplarz Garanta. Okej, dzięki wielkie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.